Dzień dobry, kochani. Tutaj moje topless dziecko w ten gorący dzień je sobie domowego
Burgerka.
burgerka. E, I tak witamy Was w tym nowym vlogu. E, muszę Wam coś pokazać z przypomnieniem, mimo że jest... No lato jest, nie?
Lato.
Lato. Ale przypominamy Wam, że niedługo za już em, pięć i pół miesiąca u nas święta!
Są święta.
Zobaczcie, co moje dziecko układa. Co układasz? <laughs>
Świąteczne ludźki.
Świąteczne pierniczki. Świąteczne Lego dostał, słuchajcie, wyobraźcie sobie, od moich rodziców, babci, babci Agi. <laughs> Wiecie co, Max ma taki problem z nazywaniem y, moich rodziców dziadkami. Nie dlatego, że coś do nich ma, wiecie, bo to się tak może różnie wydawać. Y, uwielbiają się nawzajem, kochają bezgranicznie. Chodzi tu o wiek. Dla dziecka od małego, dla mojego dziecka od małego, y, to było takie no, absurdalne nazywać y, moją mamę babcią, ponieważ ona nigdy nie wygląda na babcię. Y, nazywa moją babcię, moją babcię Zosię swoją babcią, a na moją mamę mówi Aga. Y, dlatego, że dla niego to jest no niedorzeczne, żeby, żeby Aga była babcią. Przecież Aga jest super laską, wiecie o tym i wy. Y, I nie wygląda na babcię, prawda? No właśnie. I tak mu ciężko mówić babcia. A teraz coś tam w tłumaczeniu, w tłumaczeniu, kiedyś jak mi coś tam tłumaczył, to już było, że Aga to babcia moja i tak dalej. Ale do niej tak się nigdy nie zwrócił, bo to byłoby dziwne, prawda? <laughs> No nie dziwne, to normalne, ale słuchajcie, dojdziemy do tego. Także przypominamy, że to już niedługo święta, więc można rozpocząć <laughs> układanie świątecznego Lego. A to jest już trochę roz, rozłożone, rozłożone. Rozłożone to było przez dwa dni, a co się dało ułożyć przez te dwa dni, to słuchajcie, takie cuda, jakie to jest piękne, jak ja uwielbiam Lego. Tam jeszcze jeden niezłożony, a dwa już gotowe. Dajcie znaka, czy wy już czekacie na święta, tak jak my, czy, um, czy nie. Czy jeszcze, jeszcze mam w głowie lato, gdzie do świąt? No ja już, ja już czekam. Zaraz Wam pokażę, co sobie ostatnio kupiłam. Mam dwie sztuki. Tutaj mam jedną ukochaną świecę o zapachu jodły świeżej. I po prostu takiej wielkości jeszcze nigdy nie miałam. Jak zobaczyłam ten knot, to przepadłam. Są w promocji na Notino, więc możecie zamawiać. Bardzo się opłacają. No a pachnie to, no bosko, no pachnie to przecudownie. Także, no jak widzicie, ja już y, o świętach. Nie patrzcie na moje paznokcie, o właśnie, są żółtawe, ponieważ są brudne w kurkumie. Nie mogę tego tak szybko zetrzeć. Musi to samo się zmyć. Już myłam kilka razy ręce i, i no, zejdzie, zejdzie. Um, Natomiast świeca już gości, pewnie ją, nie wiem, powinnam schować, bo jeszcze nie pora, ale jest przepiękna i no pachnie. Tak sobie wiecie, podchodzę, otwieram codziennie, wącham i pachnie mi tutaj świętami. Lećcie na Notino, bo znalazłam tam w najniższej cenie. To oczywiście żadna reklama, ale po prostu tam jest najtaniej, więc to Wam mogę polecić. A już tak pomijając um, święta, chociaż temat jest e, wspaniały, e, pokażemy Wam z Maksikiem, póki tutaj sobie je, to ja sobie tu z nim posiedzę i wam poopowiadamy, e, nasz, nasz taki, taką pamiątkę z, skąd, Maksiku?
Tunezji.
Z Tunezji, ponieważ byliśmy w Tunezji, filmik żaden nie powstał z tej okazji, tak jak e, film z Turcji, który Wam pewnie gdzieś tutaj się proponowanych wyświetli. Um, e, ale wakacje się odbyły, byliśmy tam e, tydzień, tydzień, siedem nocek e, i właśnie na bliskim targu w, w S U S e, zakupiliśmy sobie na pamiątkę taką rękę Fatimy e, w postaci właśnie mm, naczynka. E, to jest wszystko.
A tam mamy magnes.
I magnes, o, też.
Taki sam.
Tak, też ręka Fatimy. Jeżeli dobrze kojarzę, to tak to się właśnie nazywa. Zobaczcie. No i ta ręka naprawdę jest przepiękna. To jest ręczna robota, więc tu są niedoróbki oczywiście. Natomiast cena takiej porcelany w Tunezji jest śmiesznie niska. Zawsze wyjściowo, tak jak w Tunezji, Turcji też tak jest, te ceny są troszeczkę, wiecie, one są w ogóle nigdzie nie napisane, to są ceny z głowy. E, Ci panowie zawsze, czy tam panie, walą cenami z głowy. E, Ale do czego zmierzam? Te ceny zawsze są bardzo ruchome, one się totalnie zmieniają. Także jeżeli coś kosztuje, powiedzmy, no tam akurat są takie tunezyjskie dinary, dinary chyba dobrze mówię, to jest taka ich wewnętrzna waluta, której, ciekawostka, nie wolno wywozić poza ich kraj. Powiedzmy, że to kosztowało pięćdziesiąt takich dinarów, to jest złoty trzydzieści, jeżeli chodzi o, około złoty trzydzieści, jeżeli chodzi o polskie złoty. I słuchajcie, mm, pan zszedł na trzydzieści bardzo szybko, w ciągu pięciu sekund, bylebym tylko nie wyszła. Tak samo było, jak ludzie kupowali właśnie skórzane mm, torby, buty. Było bardzo dużo Polaków, więc wszędzie było słychać właśnie <laughs> targowanie się. W ogóle panowie na targach mówili lepiej po polsku, niżeli obsługa Rejestra- w rejestracji naszego hotelu. E, także wiedzieli, że trzeba się nauczyć kilku podstawowych słów, żeby się targować z Polakami. E, zobaczcie, jaka ona jest naprawdę wielka, ta ręka, ta naczynko. E, to nie jest tak jak nasz Bolesławiec, w sensie też handmade, więc można powiedzieć, że coś takiego i też kolory, nie? Wszystko się zgadza tutaj na tym, na tej płaszczyźnie. Natomiast wykonanie, to wiadomo, no, pozostawia troszeczkę do życzenia, ale to jest piękna pamiątka przywieziona właśnie z Tunezji, więc nie czepiamy się takich jakichś tam pierdół. Nie wiem, czy będziemy z tego kiedykolwiek korzystać tak praktycznie na jakieś tam rzeczy, ale pamiątka jest. No i uważam, że naprawdę jest e, piękna jak na taką ręczną robotę. Bardzo tanie, tam wszystkie rzeczy są naprawdę tak tanie, od daktyli począwszy po właśnie ceramikę, wyroby ze skóry wielbłądziej, bardzo, bardzo tanie rzeczy. E, I em, jak to powiedzieć krótko, bardzo specyficzne, w sensie na, na tle Europy to w ogóle porównania nie ma. Bardzo specyficzne miejsce, nawet jeżeli chodzi o takie, taka kultura Grecji i Turcji troszeczkę jest tam podobna, tej tunezyjskiej, natomiast nie chcę nikogo urazić, ale może ktoś właśnie kocha Tunezję, jest z Tunezji, pozdrawiam serdecznie, natomiast widać, spacerując sobie nawet, mieliśmy tam dziesięć minut na ten targ, do centrum S U S, widać gdzieś tam te ceny, że tak powiem. Dlaczego jest tam tak tanio? Kto był, może się ze mną zgodzi, jeżeli nie, no to zapraszam w komentarzach do wypisywania swoich e, jakichś tam e, historii właśnie z takich podróży afrykańskich. I tak sobie myśleliśmy, że ciekawe, bardzo ciekawe, aczkolwiek nie wiem, czy chciałabym się przekonać na własnej skórze, jak jest głębiej w Afrykę, wiecie o co chodzi. Bo tutaj w tej Tunezji kontynentalnej byliśmy, więc naprawdę jeszcze nie było źle. Maksiu, podobało Ci się? Podobało Ci się w Tunezji? Czekaj, jesz sobie. Tak?
Mhm.
A co Ci się najbardziej podobało? Co Ci się najbardziej podobało?
Czekaj. Baseny.
Baseny. Baseny były fantastyczne. Pogoda, akurat ja nazywam ten hotel hotelem skrajności, dlatego że o ile jakby na zewnątrz hotelu, obejście hotelu, strefa basenowa były naprawdę bardzo, bardzo zadbane i wręcz wymuskiwane cały czas, muskane przez obsługę z każdej strony, każdy paproszek, każdy piasek, wszystko bardzo, tak, do takiej czystości ogólnej można byłoby się w pokojach doczepić, na korytarzach te wykładziny również wymagały, to nawet nie odświeżenia, zmiany totalnej. Jak ktoś ze mną sobie tam gdzieś pisze, to Przyjaciołom tutaj wysyłałam zdjęcia. Jak ktoś by był ciekawy, to na Instagramie mogę Wam przesłać relację jako, jakąś tam. Jeżeli się zastanawiacie, gdzie sera mi tu dajesz w głowie, gdzie polecieć do Tunezji, to myślę, że to był i tak jeden z lepszych hoteli. On był, e, to był hotel pięciogwiazdkowy, więc um, skrajne, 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 um, skrajne miejsce, można powiedzieć, skrajne miejsce. Natomiast mimo wszystko um, było bardzo fajnie. O ser. Dobra, już Wam nie pokazuję tego ciućka. E, temperatura była tak około trzydziestu stopni, jednego dnia była powyżej trzydziestu stopni, stąd można było się całkiem fajnie i szybko opalić, em, spalić, nam skóra schodziła, Maksiowi, słuchajcie, zeszła skóra z buzi nawet, używając pięćdziesiątek, filtrów pięćdziesiątek e, i reaplikując go w ciągu e, pobytu tam nad basenem kilka razy, po prostu spaliliśmy się wszyscy we trójkę i było to, było to ciężkie, spanie z takimi spalonymi plecami na przykład, albo w ogóle funkcjonowanie z taką spaloną buźką. Natomiast um, ogólnie jedz to jeszcze, halo? Nie najadłem, proszę zjeść. Tak! Widzicie, jaki on jest cwaniak? Najadłem się, a za godzinę głodny jestem. Ja mu dam. <laughs> Dinozaurze, jedz. Więc e, naprawdę było ok. Jeżeli chodzi o pogodę, trzeba było tylko uważać na to słońce szczytowe, bo wtedy było wręcz tak niebezpiecznie, można było się spalić w piętnaście minut. Więc potem już byliśmy mądrzy. Pierwsze dwa dni były takie, wiecie, wiatr, dwadzieścia osiem stopni, co tam się stanie? A okazuje się, że z tym wiatrem to słońce zadziałało mm, <laughs> ekspresowo. Także mm, państwo w ogóle tutaj to miejsce pełne skrajności, hotel tak samo. E, krótka taka relacja, opowieść z Tunezji, e, a w efekcie końcowym właśnie mm, przywieźliśmy sobie z tej podróży taką pamiątkę. Czy poleciałabym jeszcze raz do Tunezji? Myślę, że z stuprocentową pewnością nie. Nie jest to takie miejsce, gdzie chciałabym przebywać. E, czy Tunezja jest ładna? Tunezja w tym momencie, gdzie byliśmy, w tym miejscu, jest bardzo y, sucha. Jest, tak jak powiedziałam, no, na tle europejskich miejsc, gdzie można sobie polecieć, poprzebywać też pięciogwiazdkowych, jest dosyć biedna. Więc tutaj pod tym względem akurat, no, no wszystko, że tak powiem, do przeżycia absolutnie, natomiast nie wróciłabym. Nie żałuję, ale nie wróciłabym. Jestem ciekawa Waszych opinii. Gdzie byliście w Tunezji, w ogóle w Afryce, jakie miejsca polecacie?
To już nie chodzi o, wiecie, pokój jak dla księżniczki. Nie o to mi chodzi. Ja się skupiam tutaj na takich podstawowych rzeczach typu czy, czyste jakieś zasłony, takie, wiecie, wszystko takie w takich, w takich granicach po prostu e, przyzwoitości. E, tu, tu tak nie było, jakieś tam pochatłane e, firanki na, na dole. No pięciogwiazdkowy hotel, człowiek w Polsce ma inne wyobrażenie, będąc gdzieś tam w Turcji, e, te pięciogwiazdki, pięciogwiazdkowe hotele też są zupełnie inne. E, Ten standard na przykład w Grecji też jest jakby zaniżony, ich pięciogwiazdkowe to takie nasze cztero, trzy czasami i to jakby trzeba brać pod uwagę i w tej Tunezji też tak jest. To nie jest tak, że możecie sobie liczyć śmiało, że pięć gwiazdek to jest pięć gwiazdek, tak samo jak w Polsce. Inaczej to wszystko się prezentuje, ale tak jak powiedziałam, jestem ciekawa, czy ktoś z Was był w Tunezji, w tej Tunezji kontynentalnej, w jakim hotelu i jakie macie wrażenia. Um, mieliśmy nawet spotkanie z Kalaruchem, ale to <laughs> darujemy sobie, prawda, tą opowieść. No. Czekam na Wasze komentarze i do Was odzywamy się jeszcze później z serem.
Serem.
<laughs> Oj, ty fisiu. No. To do usłyszenia, do zobaczenia. Musimy Wam jeszcze coś pokazać. Zobaczcie, Maksiu, jak byliśmy na poprawinach wesela, to były tam panie animatorki. Yy, nawiasem mówiąc, naprawdę super pomysł na weselach. I sadzili mm, o, takie swoje roślinki. I akurat postanowiliśmy się nią zająć po powrocie do domu i ją tak przypilnować. Zobaczymy, co z niej wyrośnie. I słuchajcie, dzisiaj po trzech dniach już są, yy, były tu gdzieś drugie, o, tu. Dwie takie malutkie zieleninki. Także bardzo fajny pomysł. Dziecko się mega cieszy. Yy, naprawdę było super kreatywnie, super kreatywne zabawy. Yy, jakieś tam gniotki robili swoje, yy, pompowali balony. Super sprawa. Także jak się zastanawiacie i macie jakąś imprezę, czy animatorzy to super sprawa dla dzieci, jest to super sprawa. Polecam. Super przeżycie w ogóle i pamiątka. Będę właśnie fotografować się w ubraniach na Vinted. Słuchajcie, sprzedaję na Vinted piękne sukienki. Na przykład to jest tunika akurat taka, w której nigdy w życiu nie byłam. Jest na mnie po prostu za wielka. Taką piękną sukienkę polskiej produkcji z Eleven Store. Mm, Eleven Story? Eleven Story? Eleven Story? Coś takiego, e, którą e, zamówiłam sobie. Pamiętam, że ona była taka droga, kosztowała chyba dwieście osiemdziesiąt złotych. To jest polskie szycie, polskie, polski producent. Na Instagramie mają swój, um, swój sklepik. I no i ja ich znalazłam na Instagramie, natomiast mają również um, Taki normalny sklep, że sklep. Wiskoza sto procent, made in Poland. I właśnie będę ją fotografować. Byłam w niej raz i jest na mnie też za duża. Taka sukienka, której byłam może z pięć razy, ale jest naprawdę mm, czaderska z Zary. No niestety jest też za duża, wygląda w niej głupio. Jest w stanie świetnym. I takie dwie sukieneczki, takie same w dwóch kolorach z Shein. I one są takimi elkami, ale mam jeszcze jedną czarną i stwierdziłam, że za dużo tego wszystkiego, więc będę na początek wystawiać te pięć rzeczy na Vinted. Jak wy to oglądacie, to pewnie na Vinted to też jest. Um, no, tak mi szkoda jest tych sukienek, no po prostu są za duże. Znaczy ja się cieszę, że ja schudłam i lepiej wyglądam, ale szkoda mi, bo bym...
Zostaw sobie na pamiątkę.
<laughs> Na pamiątkę to ja mam tyle ubrań na wieszakach, że wiecie co, zmądrzałam tak ze dwa lata temu, nie zostawiam już na pamiątkę ani na potem, bo ym, szkoda, szkoda, żeby to wisiało i y, się niszczyło, a jest naprawdę świetny gatunek, piękne kolory, niesprane, nie nic. No ja mówię, byłam w niej może raz, więc co to jest? Ja mam dużo takich ubrań, zresztą ja szanuję bardzo ubrania i mam dużo ubrań w stanie idealnym, mam dużo ubrań założonych raz, dwa razy i zazwyczaj wszystkie mi się sprzedają migiem na Vinted za dobre ceny, także nie jestem jakoś mocno stratna. No zawsze jestem stratna coś, tak? Bo jak zamówiłam coś i byłam w tym raz albo wcale, tak jak tamto, no to wiadomo, że jestem stratna, no bo <laughs> nie sprzedam za tyle samo. Natomiast y, jest to jakiś sposób, tak? Więc się za to biorę. A pokażę się chwilę, chociaż um, wyszłam spod prysznica, wykąpałam się, ponieważ jestem po bieżni. E, dzisiaj, wczoraj tylko dosłownie pół godziny, to po takie trzy kilometry. E, ze względu na to, że jest strasznie gorąco, jest <laughs> wiecie jak jest, trzydzieści ponad stopni, więc nie ma co. E, po prostu na górze się nie da, my śpimy na dole, bo się na górze nie da, jest dwadzieścia osiem stopni, jest naprawdę e, bardzo, bardzo gorąco. Czekam, aż pranie, słyszycie może, się wywiruje, przełożę do suszarki i wkładam nowe. I co, obiad mam z wczoraj, więc mam to z głowy. Wieczorem mamy wyjazd, więc ym, to jeszcze przed nami. I zaraz weekend, więc ja Wam życzę miłego weekendu. E, nawadniajcie się, dbajcie o, o ochronę przeciwsłoneczną i korzystajcie z pogody, e, bo lato szybko zleci. Także trzymajcie się, moi drodzy, do usłyszenia w kolejnym vlogu. Pa, pa.